Laudetur Jezus Chrystus. I znowu zdarzyło się, że zamiast newsowni mamy kontrkatechezę. Dopiero co ukazał się na stronach eKAI wywiad, który przeprowadził redaktor Królak z księdzem Leszkiem Adamowiczem, który jest oficjałem, czyli takim prezesem Sądu Metropolitalnego w Lublinie. Oczywiście porusza się tam tematy głównie związane z, ze sprawami o stwierdzenie nieważności małżeństwa. Natomiast chciałem zwrócić Państwa uwagę na parę fragmentów, które pokazują takie zupełne niezrozumienie, jaki jest powód tego kryzysu rozumienia małżeństwa i skąd my tak naprawdę mamy dzisiaj te, te, te niezliczone stwierdzenia, stwierdzenia nieważności. Chciałem też powiedzieć, że jako uzupełnienie do tego filmu nagrałam lektorium, które jest umieszczone na drugim kanale i tam są cytaty z dokumentów kościelnych dawnych, z uchwał Soboru Florenckiego, Trydenckiego, z encykliki Piusa jedenastego Casti Connubii o małżeństwie chrześcijańskim oraz wspomnienie arcybiskupa Marcela Lefebvre'a o momencie na Soborze Watykańskim drugim, który zdecydował o tym, że Kościół zmienił mającą praktycznie dwa tysiące lat definicję małżeństwa i jak ona dzisiaj brzmi. Bo to jest kompletnie tutaj w tym wywiadzie, którego fragmenty zaraz przeczytam, nieuwzględnione. Znaczy rozmówcy mają świadomość, że jest kryzys, ale wydaje im się, że można to rozwiązać do tej pory używanymi metodami duszpasterskimi. I mimo iż obaj to są, to są ludzie, którzy mają dziesiątki lat praktyki w zajmowaniu się różnymi sprawami kościelnymi, wydają się nie rozumieć, że jeśli jakieś środki nie działały przez kilkadziesiąt lat, to ciągłe ponawianie no jakby nie ma najmniejszego sensu, ponieważ nie sięga się do istoty problemu. Tak naprawdę chodzi tylko o zajmowanie się jakby efektami, objawami choroby, a nie sięganie do jej przyczyny. Jeżeli interesuje Państwa taka tematyka, to proszę też to zasygnalizować, bo do tej pory o małżeńskich rzeczach żeśmy na kanale nic nie robili. Zachęcam też do subskrypcji, do wsparcia kanału. Przechodzimy Do wywiadu. Redaktor Królak stawia takie pytanie. Cytuję. Czy zgodzi się ksiądz z tezą, że od jakiegoś czasu, nie wiem, dziesięciu do dwudziestu lat, narasta proces dezawuowania czy deprecjonowania pojęcia sakramentalnego małżeństwa? Że ludzie podchodzą do sprawy coraz mniej poważnie, w tym sensie, że nie traktują tego jako czegoś ostatecznego i wiążącego na całe życie. Koniec cytatu. I ksiądz Adamowicz odpowiada tak, cytuję. Ująłbym to nieco inaczej. Według mnie następuje w ogóle spadek wartości małżeństwa jako trwałego związku. Niekoniecznie sakramentalnego, lecz w ogóle sformalizowanego związku mężczyzny i kobiety. Widać to po danych dotyczących liczby związków nieformalnych, czy też wzra- wzrastającego wskaźnika dzieci rodzących się ze związków nawet cywilnie niesformalizowanych. Trzeba natomiast powiedzieć, że świadomość nierozerwalności małżeństwa kościelnego, katolickiego, ma paradoksalnie znaczenie w tym kontekście. W związku z tym, że małżeństwo sakramentalne jest słusznie postrzegane jako nierozwiązywalne. Niektórzy mówią, no to ja nie chcę, bo a nuż coś się nam przydarzy i co wtedy? W rodzinach nie ma transmisji wiary, procesu jej przekazywania, ale dotyczy to także innych obszarów życia. Nastąpiło przekazanie różnych kompetencji i obowiązków poza rodzinę. W wielu rodzinach jest tak, że od wychowania jest szkoła, od edukacji religijnej kościół i tak dalej. Wszyscy, tylko nie dom. Koniec cytatu. Pierwsza rzecz. To jest typowe dla niezwykle wielu sytuacji, takich, prawda, powiedzmy trudnych tematów, bo to też się pojawia przy tematyce powołaniowej na przykład. Zawsze winna jest rodzina. To, co stało się po Soborze Watykańskim drugim, kiedy pozornie zamazano różnicę między hierarchią a ludem Bożym. Dzisiaj mamy, prawda, hydrę, taką potwora w postaci synodalności, gdzie to już jest doprowadzone do zupełnej, do zupełnej paranoi. Ale zobaczmy. To jest tak, jak chodzi o zasługi i przywileje, to duchowieństwo bardzo chętnie z tego korzysta. Ale jak tylko są jakieś problemy w kościele, to wtedy zaczyna się rozmazywanie odpowiedzialności. Należy podkreślić wyraźnie jedną rzecz. Kościół katolicki jest zbudowany w taki sposób, że składa się z hierarchii i z ludu Bożego. Wbrew temu, znaczy hierarchia to są oczywiście duchowni, wbrew temu, co wiele osób sądzi, na przykład osoby konsekrowane nie są jakimś odrębnym, odrębną częścią, te, które nie mają święceń oczywiście, te mam na myśli. Są też częścią ludu Bożego. To hierarchia To biskupi i kapłani odpowiadają za nauczanie. I tego typu zachowanie, że się mówi, że to rodzina, jest po prostu zupełnie sprzeczne z tym właśnie właściwym rozumieniem, kto za co w kościele odpowiada. Nie, to oczywiście ja nie twierdzę, że rodzice za nic nie odpowiadają. Tylko rodzice być może dlatego także przechodzą kryzys wiary, że duchowieństwo nie umie ich w tej wierze umacniać. I tu przede wszystkim jednak by trzeba powiedzieć w tym momencie o tej części duchowieństwa, czyli o kapłanach, którzy są w pierwszym szeregu, czyli na parafiach i w różnego rodzaju duszpasterstwach. Więc nie pozwalajmy, żeby tego typu osoby, jak tutaj ksiądz oficjał, wmawiały, że to problem jest w rodzinie. Bo problemy zaczynają się jednak od samego jądra, od tego, czy jeszcze przekazuje się wiarę katolicką. I tak, dziennikarz, tak jak Państwo zapewne jeszcze kojarzą, tak chwilę temu przeczytane, mówi, że od dziesięciu czy dwudziestu lat tak narasta ten proces dezawuowania sakramentalnego małżeństwa. I zobaczmy, ksiądz miękko przeskakuje, że to jest w ogóle, prawda, spadek wartości małżeństwa jako trwałego związku. Tylko my w kościele mamy się zajmować sakramentami, a nie tym, co jest poza. I ja zresztą dlatego mówiłam Państwu bodajże wczoraj, że dlatego mamy takie zatrzęsienie stwierdzeń nieważności także, że po prostu sądy kościelne również nabrały takiej rozwodowej mentalności, jakby zupełnie były sądami cywilnymi. Słusznie ludzie mówią o tym rozwód kościelny. Zresztą nawiążę jeszcze do, do tytułu tego wywiadu. Otóż tytuł brzmi Miłosierdzie, sprawiedliwość, prawda, procesy o nieważność małżeństwa. Nie o stwierdzenie nieważności, tylko o nieważność. Czyli tak jakby ich celem było to, żeby uznać, żeby to małżeństwo unieważnić, tak? To jest taki częsty błąd, ja to zresztą akcentowałam w ostatnich filmach, bo Państwo w komentarzach niejednokrotnie wpisywali, tak? Że sprawa o unieważnienie małżeństwa, nie, o stwierdzenie nieważności, to jest zupełnie co innego, bo to właśnie nie ma być rozwód kościelny. I teraz kolejny, kolejny cytat. Ksiądz Adamowicz mówi tak. Stawiałbym na bardziej zindywidualizowane przygotowanie do małżeństwa. Wynika to nie tylko z różnej sytuacji narzeczonych, jeśli chodzi o rodzinę i formację. Będziemy mieć coraz więcej kandydatów z rzeczywistymi brakami katechetycznymi na skutek tego, że niestety zrezygnowali z lekcji religii. Koniec cytatu i dalej jest uwaga redaktora Królaka. Cytuję. Nieżyjący już arcybiskup Henryk Hoser twierdził, że Kościół nie powinien dopuszczać do sakramentu małżeństwa osób duchowo do tego nieprzygotowanych.
Koniec cytatu i znowu ksiądz Adamowicz, cytuję. Oczywiście trzeba dołożyć wszelkich starań, aby do sakramentów, a zwłaszcza do małżeństwa, dopuszczać osoby przygotowane jak najlepiej. Ale z drugiej strony nie można pozbawiać dostępu do łaski sakramentalnej osób, które są może, mówiąc trochę po franciszkowemu, na peryferiach wiary. Sama zaś prośba o ten sakrament stanowi już jakieś minimum, choć owszem, czasami motywacja może być zupełnie niereligijna. Koniec cytatu. Czy Państwo słyszą to, co moje piękne oczy widzą? Oficjał sądu metropolitalnego mówi, że motywacja może być niereligijna.
Jaki to ma sens?
Ja bym bardzo chciała wierzyć, że to po prostu było przejęzyczenie, no ale myślę, że Państwo rozumieją, że raczej nie jest. Tym bardziej, że tutaj ksiądz oficjał mówi, że prawda, chodzi o to, żeby po franciszkowemu także dopuścić tych ludzi, którzy żyją na peryferiach wiary. Tylko czy ta wiara w ogóle w nich jest? Bo to przecież wiele osób ma do tego takie podejście, że chodzi o to, żeby była, prawda, fajna ceremonia, prawda, panna młoda sobie przemaszeruje w białej sukience, bez względu na to, prawda, czy jest dziewicą, czy nie, a czasami może nawet w ciąży. No i oczywiście, żeby był fajny jubel i dużo wody. Tylko tak naprawdę dopuszczanie tego typu sytuacji to jest, że tak powiem, programowanie tego, że potem będą te stwierdzenia nieważności. I to, proszę Państwa, co jest dla mnie najbardziej zdumiewające, to że nie młody ksiądz, znaczy w sensie no już mający trochę lat, bo z tego co kojarzę, no ma nawet habilitację, że on nie wyciąga żadnych wniosków, że on nie rozumie, że jedno wiąże się z drugim. Ale jeszcze, jeszcze jeden cytat, znaczy redaktor Królak jeszcze raz wraca do wypowiedzi arcybiskupa Hosera. Cytuję. Arcybiskup Hoser ubolewał, że Kościół w Polsce wciąż nie ma odwagi, by odmawiać udzielenia sakramentu małżeństwa osobom, które duszpasterze uznaliby za nieprzygotowane od strony duchowej. W ślad za tym stwierdzeniem niektórzy duszpasterze rodzin są przekonani, że nie wykazując tej odwagi, Kościół w Polsce jest współodpowiedzialny za przynajmniej część orzeczeń nieważności małżeństwa. No i co ksiądz na to? Koniec cytatu. I ksiądz Adamowicz odpowiada. Absolutnie się z tym nie zgadzam. Nie możemy idealizować. Nawet papieże, w tym Jan Paweł drugi i Franciszek, wskazywali wyraźnie, że kandydat do małżeństwa nie musi spełniać jakichś wyśrubowanych wymogów. Musi spełniać pewne minimum, a resztę dajmy do działania łasce Bożej. Koniec cytatu. Tylko Państwo rozumieją, to jest relacja na takim poziomie ogólności, gdzie na przykład Jan Paweł drugi napisał, chociażby w Familiaris Consortio, że kandydat do małżeństwa nie musi spełniać wyśrubowanych wymogów. Co to ma niby oznaczać?
Poza tym zobaczmy, jakie mamy wprowadzające w błąd zestawienie. No, nauczanie Jana Pawła drugiego o małżeństwie i Franciszka to jest zupełnie co innego. Wystarczy sobie porównać Familiaris Consortio Jana Pawła drugiego i Amoris Laetitia Franciszka. I widzimy chociażby w kwestii, prawda, którą w ostatnich dniach żeśmy wałkowali, że dopuszczanie cudzołożników w kolejnych związkach, tak, po rozwodach, no to jest po prostu coś, czego nigdy w historii Kościoła nie było. To dopiero Franciszek wprowadził. I ma się to nijak nawet do nauczania Jana Pawła drugiego, typowo posoborowego i jednak modernistycznego. I ostatni cytat. To jest właściwie kontynuacja tego, tego tematu. Ksiądz Adamowicz mówi tak. Pamiętajmy, że przecież jak ktoś zawiera małżeństwo, to też nie jest gotowy do wszystkiego na to, co go spotka. Mogę też odnieść się do swojego kapłańskiego doświadczenia. Kiedy ponad czterdzieści jeden lat temu przyjmowałem święcenia, to także nie byłem ani w pełni gotowy, ani nawet świadomy wszystkiego, co mnie w życiu i posłudze spotka. W dniu święceń czy ceremonii ślubnej nikogo się od razu nie kanonizuje. Kapłaństwo czy małżeństwo to jest pewien proces, to historia, w której pojawiają się także upadki i niedoskonałości. Koniec cytatu. Pierwsza rzecz to jest coś, co oczywiście każdemu nas zagraża, to jest, zagraża, to jest wyciąganie ze swojego jednostkowego doświadczenia wniosków ogólnych, tak? Że ksiądz mówi, że kiedy przyjmował święcenia, nie był na to w pełni gotowy. No to właściwie tylko źle świadczy o tych, którzy go dopuszczali, jeśli rzeczywiście tak było i pytanie, jakie to miało konsekwencje. Natomiast jest tutaj także typowa taka manipulacja reductio ad absurdum, bo co to, co to w ogóle ma znaczyć sformułowanie? I to mówi, proszę Państwa, prawnik, tak? Że w dniu święceń czy ceremonii ślubnej nikogo się od razu nie kanonizuje. Co to jest w ogóle za jakieś stwierdzenie? Najpierw mówi, że prawda niczego nie wymaga, bo tak naprawdę no nawet to stwierdzenie, które, na które Państwu zwróciłam uwagę, że motywacja może być zupełnie niereligijna. To już właściwie wymóg jest tylko taki, rozumiem, żeby ktoś był ochrzczony i to jest wszystko. Zachęcam jeszcze raz do tego, żeby sobie Państwo zajrzeli do lektorium i posłuchali tego, jak Kościół naucza, Kościół katolicki, a nie posoborowy, o sakramencie małżeństwa, jak to, jak to wyglądało kiedyś i jak się zmieniło, bo to może być ciekawe uzupełnienie do tego wywiadu, w którym właściwie poza, taki, poza takimi miałkimi uwagami duszpasterskimi niewiele można znaleźć. Dziękuję serdecznie za wysłuchanie tej kontrkatechezy. Zachęcam do subskrypcji, do wsparcia kanału. Pozdrawiam bardzo serdecznie. Zapewniam o pamięci w modlitwie. Z Panem Bogiem.